Witajcie kochani w dzisiejszym odcinku z Trackmanii. Jestem ja, Smok, i dwójka, tymczasowo trójka nietypowych osób.
Pięknie.
Może byście się tak przywitali?
A może byś nas przedstawił?
Ejo.
Aha.
No właśnie.
<laughs> Jesteście, ale z was.
No to smoki.
Do, dobrze, dobrze, dobrze. E, kochany, kochana Czarna Lisica i Marlenka.
I jestem. Hej.
Ja.
I w tle jeszcze Malamut.
Cześć.
A dzisiaj sobie trochę pojeździmy. Trochę...
Powtarzamy się.
Chłopie, nie stresuj, nie stresuj się tak.
Cicho!
<laughs>
<laughs>
Ja mam taki stres, że ja nie umiem jeździć.
Dobra, jedno naturalne normalne nie przejdzie.
Cicho. To się wytnie.
Te, tego się nie wytnie.
Cicho. No w sumie nie, to jest po...
To się kameruje.
fakt, to jest początek. Będzie ciężko.
Włączyłeś nagrywanie w ogóle?
Jezu, czekaj. Matko Boska, zapomniałem. Nie no, wkręcam was spokojnie.
Ah.
<laughs>
Wkręcam spokojnie. To moment.
Amator zimnych jabłek.
Aha. Jezu, moment, ale jednej rzeczy zapomniałem zrobić.
<laughs> O Boże.
Jakiej?
A nie, dobrze jest.
Montaż na żywo.
A nie, dobra.
<laughs>
Dobra jest. Czekaj, bo, bo nie muszę nic dodawać żadnego przechwytywania dźwięku z gry, co nie?
E,
Mm.
Eee,
No, to z-
musi... Przechwytywanie masz tego.
No dźwięku Discorda, to wiem. A nie, czek, a
jak chcesz.
Fifi, ja ci powiem.
nie, czekaj. Nie muszę. Przecież na streamie było słychać wtedy. Tym testowym. Dobra. Ale chyba przy...
Czy jeszcze raz?
Nie, jest dobrze. Tylko...
dlaczego tu się nie zmienia kamera?
Jak to nie zmienia?
Nie wiem, ja nigdy nie zmieniam.
Dobra. Musiałem trochę ściszyć. Dobra. Jezu, o czym by tu gadać?
Y, To jak ci dzień? Co cię wkurwiło w tym tygodniu?
Kaszel, kaszel mi drażni, okej?
<chuckles>
Słychać właśnie.
I brak...
Jesteśmy z Fenrile.
I prawie brak głosu, wiesz?
<chuckles> <laughs> A to tak.
Ja i tak jestem świrem. Brak głosu. A chodźmy, nagrajmy coś.
No cóż, no oczywiście.
No tak.
Kuźwa.
A.
Dobrze czujesz?
Co?
Jak się dobrze czujesz?
Wspaniale się czuję, wiesz?
No ja wiem, się domyślam.
To widać.
Swoje wziewy wziąłeś?
Co?
Wziewy sobie wziąłeś?
Jezu, jeszcze nie. Ale nie, bo to będzie promowanie narkotyków.
<laughs>
No.
<laughs> No to tylko będzie inhalacja, no o co ci chodzi?
Ta, inhalacja podróżnymi środkami. Mm.
Mm.
Wszyscy to lubią.
<chuckles> Oczywiście.
No tak.
Jezu, jak ja jeżdżę. Na litość boską.
Y, to jak ja.
Pany.
I ja.
Muszę wziąć, muszę wziąć ten mały palec od tego zera.
Cie ciesz
Chryste.
<chuckles> Ciesz się, że wyjechał.
Dobra, ile mapek? Tak z pięć, tak z pięć mapek chyba przejdziemy.
No cztery pięć mapek.
Mm, trzy mapki.
Cztery.
Na dwadzieścia minut cztery.
Trzy i pół.
I tak.
No.
Nieważne. <chuckles> Nasza matematyka.
Cicho, pamię... Pam, e, to pamiętaj jedną rzecz. E, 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 Rojuś, pamiętaj jedną rzecz. E, my tu nie jesteśmy mistrzami matematyki. Poza tobą.
No.
No właśnie.
Bo chyba tylko ty musisz znać matmę.
W teorii ja też powinnam znać matmę.
W teorii.
W teorii to wszyscy powinniśmy.
Tak, tak.
No ja jako <chuckles> rachungowo, rachungowość i tak dalej powinnam znać dobrze matematykę.
Kurczę, no jeszcze nie zatykałem.
Nie, powinnaś dobrze znać kalkulator. <chuckles>
O Jezu.
A to, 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 to na pamięć.
I ja też.
A w sumie ja to powinnam znać bardziej ten mm, subiekta.
Jak się tu...
I to znam, to znam to mam w małym paluszku.
O. Jak tu się jedzie? Moment, a tu.
Na lewo trzeba najpierw.
Uro...
Później
Nie wiem, jak gdzieś
Lewo,
skręt w prawo.
skończyłem. Ja gdzieś skończyłem, nie wiem gdzie.
na lewo, na prawo, na lewo, na prawo.
Na, na prawo, w górę i w dół.
I w dół.
Kurwa.
Do przodu, do tyłu, w górę i w dół.
Do góry, w dół.
Dokładnie.
No i potem dosłownie w dół skaczesz. Potem w górę. Nie wiadomo, gdzie jest meta.
To ja to przejechałam? Nie, no oczywiście, że ja tego nigdy nie przejechałam.
Ja też nie wiem. Bardzo przepraszam.
Ktoś mi powie, gdzie jest, gdzie jest meta?
Bardzo przepraszam za przestery, przez mój kaszel. Dar...
I przez moje darcie. <chuckles>
Jeszcze się nie wydarłaś, więc jest dobrze.
Tak, przepraszam.
<laughs>
Gdzie?
Jeszcze.
Jeszcze nie krzyk...
Tu? Nie.
Jeszcze, jeszcze nie zaczęłam drzeć pizdy.
Jakby
Ten.
ktoś się zastanawiał, to teraz Krzychu będzie miał Trackmania in real.
Czarna!
Te.
Tak.
Tam, malamuty, pamiętajmy, psy są najlepsze za kółkiem.
<laughs>
Nie przed kółkiem, za.
Tak.
<laughs>
Gdzie tu się jedzie? Pomocy.
Kuźwa, gdzie tu checkpoint? Co, co tu się odwala?
Ja nie mogę doskoczyć do jednego checkpointa.
No jest tu... No jest tu niby pięć checkpointów.
Więc
Ja wiem, gdzie są minimum trzy.
ja wiem, gdzie jest minimum cztery.
O. O, to ona jest najbliżej mety. <coughs> Musimy jechać za Marlenką.
No ale ja tu nigdy nie dojechałam.
Ja też.
Ja nie mogę jednego miejsca przeskoczyć.
Ja widzę już, gdzie trzeba dalej przeskoczyć. Tylko weź tam dojedź. Albo my jesteśmy po prostu takimi... Nie, my po prostu jesteśmy tak, tak dobrzy w tą grę.
No oczywiście. Najlepszy jesteśmy.
Tak. Gdzie potem? Czekaj, tu, tu.
Jeszcze półtorej minuty tej męczarni. <chuckles>
Oj tak, no chyba, że ktoś pisze skipa.
Wait a second.
Nie!
<laughs>
Dobra, widzę, gdzie jest czwarty i nie umiem tam doskoczyć. Marlenka, ty też tam nie umiesz doskoczyć?
Też nie umiem doskoczyć.
Aha.
Więc spokojnie.
O Boże, Mar...
Pamiętaj, pamiętaj, y, lisy i wydry y, za dobrze nie skaczą.
Chyba nie za dobrze latają, ale dobra.
Ale te, latać to też nie potrafią.
No chyba, żeby...
Najlepiej smoki.
No chyba, żeby wystrzelić z armaty.
<laughs> Oj, oj, oj.
<laughs> No albo z katapulty.
Czemu sobie właśnie wyobraziłem to w wersji animowanej?
Mhm.
Nie wiem.
Ja, ja jako pojebany smok. Trochę, trochę crazy. A test, testujący możliwości, jak, jak, jak sprawić, żeby wydra i lis zaczęły, zaczęły latać.
Ej, dlaczego ja to sobie wyobraziłam?
<laughs> Nie wiem. A, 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 obok, a, a obok malamut taki wiecznie zaspany, łażący z kubkiem kawy.
Ale na dwóch czy na czterech łapach?
Oczywiście, że na dwóch.
Tak, i jeszcze papierosem tak.
To też może być.
I swoją w...
Ty...
I, swa... I swoją w sznupie.
Guła.
Ej, to nie jest głupie.
Ej, Pipi, wyobraź to sobie.
Ale ja już to mam w głowie. Tylko potrzebuję kogoś, kto to narysuje.
<chuckles> Spokojnie, pomyślę i zrobię to. <chuckles>
Tylko musiałbym ci po...
Challenge accepted.
Tylko musiałbym ci pokazać, w jakim stylu.
Dobrze.
Boże.
Nie mówcie o spaniu, kurwa. Proszę.
<laughs> Po, po, powiem tak. Ten Malamut by, byłby na, najbardziej ulubioną postacią chyba.
No.
Bo większość by się z nim utożsamiała. A, przeleciałem.
Coś ty przeleciał.
Nie chcesz wiedzieć.
Nie mów, nie, nie mów nic o przelatywaniu.
<chuckles>
Te zły dotyk boli najbardziej.
Oj, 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 oj. Dotyk wujka.
O Jezu.
A to miał być... No jest...
Gdzie?
No i mi już... No, jak dobrze, że nie mam jeszcze monetyzacji.
Odcinek.
Jak dobrze, że tego jeszcze nie mam.
Oj.
Ale żeby zaraz o wujkach gadać.
Ty się ciesz, że nie mówiłam o...
Wiecie co?
Ty się ciesz, że nie powiedziałam o takich ludziach w koloratkach.
Nie!
Czarna!
Czarna! <laughs> Widzisz mi soczek.
Ale taki z procentem czy bez?
Dobrze, to nie idzie do mnie.
Bez! Bez, żad... Bez procentów. Normalny soczek. A w, a w ogóle, a w ogóle jestem, jestem dzisiaj obrażony na, na, na pewien sklep z owadem w nazwie.
A ja... <chuckles> Ale którą, bo są dwa.
Czerwoną.
Zrobił żuczek.
Jaki żuczek.
No, co, co ci, co ci zrobił? Co ci zrobił, zrobił ten sklep?
No, no, chciałem sobie kupić sok jabłkowy, co nie? Najzwyklejszy sok jabłkowy sto procent, co nie? E, i podchodzę do kasy, nie, nieważne ile że tam jeszcze miałem w koszyku od groma rzeczy innych, do picia też, ale, mi zale- ale miałem smak na sok jabłkowy.
No.
E, ba- babka mi kasuje i, i stwierdzi, że nie może mi tego skasować, bo to było w dwupaku. Fajnie, że to była ostatnia sztuka.
O!
To. No, Nie, lu- nie, nie lubię takich sytuacji, okej?
Wiem, a ja
Wiem, o którym soku mówisz.
Ja też.
<laughs>
Też wiecie.
No.
No.
Mhm.
Lubię go.
Ja nie lubię soków w ogóle jabłkowych.
A ja, mia- a ja miałem po prostu dzisiaj chcicę na ten sok.
A w ciąży jesteś?
No i żebyś wiedziała.
Spożywczej.
Dwudziestoletniej.
Który miesiąc? Ja
Je. Jezus Maria, czekaj, jak to policzyć na miesiąc.
<laughs> Zar... Czekaj, wait.
Czekaj, no, no za miesiąc to będzie dwudziesty pierwszy rok.
dwadzieścia jeden razy dwanaście.
No.
I...
No. No, no matematyk dajesz.
Kurde, o tym jada!
A, dobra.
Trackmania in, in real life.
Te. Tylko, tylko nie próbuj skakać z ramp. Bo mam, bo mam wrażenie, że karoseria mogłaby wyprzedzić podłoże.
Tak jak my.
Znaczy podwozie.
Ej, która to jest mapa?
Spokojnie trzyma podwozie stopami.
Kto?
Trzecia?
Ale co? Kto?
Ja.
A no, trzecia. Spokojnie, jeszcze tak z plus minus dwie. A czarna chyba nam musiała zniknąć. Mhm.
No.
Chyba. W sumie, czekaj, w sumie pasuje. O kurczę.
No to teraz już nie jeździsz z dwiema dziewczynami.
Wolałem z dwiema, czułem się bardziej pewnie. No, no cóż, no, prawdop- prawdopodobnie czarna lisica nam trochę znikła, więc zostaje nam Mar- Marlenka.
Aj tam, aj tam.
Znaczy już skipować chcą.
Tak.
Nie mam mowy. Zobaczmy, co to za mapa ciekawa. Jezu. Znowu skoki narciarskie.
Ja.
Chryste. Jupi. Które miejsce? Dziesiąte, Jezu.
Ale nie ma... Ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. To nie, nieprawda, Fifi?
Yeah.
Chociaż nie wiem, o co ci chodzi akurat.
Kiwują, więc nastawiasz się negatywnie. Albo w twoim przypadku pozytywnie i jesteś mile zaskoczony planszą pewnie.
Eee? A. Nie, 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 ja tam wolę się, się, się nastawię, nie nastawiać na miłe zaskoczenie. <laughs> Zły żuczk. Z...
Jak tu poprawić?
Nie wiem. Jechałem identycznie, a jechałem gorzej. O dobra, trochę poprawiłem. Milis...
Nie.
<laughs> Milisekundy. Jak nie promilosekundy.
No mi jedną dziesiątą brakuje do mojego P B. Nawet nie. czterdzieści
Mi tam pół... Mi tam pół sekundy nagle brakuje, więc pociesz się.
cztery ten. Mi cztery, znaczy sekundy, Boże, tak, cztery sekundy.
O, o, o! Znowu trochę popra...
Milisekundy.
Znowu ciutek poprawiłem. No, tak kurczę, patrz się na tabelę i rąbnij w bandę. Super. Jezu. Jak ja jeżdżę pijanie.
A mówiłam, żebyś nie pił przed nagraniem.
Nic nie piłem. Jedynie z...
Piłeś, nie jedź.
Ty na trzeźwo jeździsz?
Jeszcze. Dobra, jest jeden plus. Zaprysnąłem sobie tym, tym co pryskam. I jak na razie nie kaszlę.
Tak, jest jeden plus.
Ty. O Boże. Ile jeszcze dni będę musiał tak kaszleć?
Aż się wykurujesz.
To był organizm.
Znaczy, już niby, że wiesz, już niby nie jest tak źle.
Właśnie.
Tylko ten kaszel. Pi, jedziemy. I nie powiem, na co jedziemy.
No ba.
Ja, na palet.
Na, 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 na.
Albo jedziemy do zoo.
Ale my już jesteśmy w zoo. Ale my już jesteśmy, Marlenka, w zoo. Ma, ma, masz tu, masz tu smoka, wydrę, lisa i malamuta.
Trzeba do tego zoo jeszcze dojechać.
A, no tak. Do którego?
No, w Warszawie.
A czemu w Warszawie?
Albo we Wrocławiu. O, we Wrocławiu, bo jest podobno bardzo fajne.
Tak, jest Afrykanarium przecież. Dobra, możemy tam. O co tu? Aha. No, no tak, kto inny mógłby taką mapę wymyślić, no.
A znowu.
Co?
Ile masz już nagrania?
Nie jest taka zła.
Co, co, co Roju?
Się pytam, ile masz już nagrania.
Zaraz zerknę, wiesz?
To jest już piąta.
No to wystarczy. I tu masz
dwadzieścia minut.
Tak, dwadzieścia minut. Dobra, już tam do końca i będzie. Już tylko tam do końca i ostatnia mapa. I wystarczy. Potem to jeszcze trzeba jako tako zmontować i wrzucić. Kurczę, nie replaye. Nie, powtórzmy. Tylko jakby odcinek nazwać?
pierwsze nagranie.
Nie, Jezus Maria. Musi być ciekawiej.
Hmm. Nie wiem.
Co?
Najprostsze to jest najlepsze.
Co?
Najprostsze to jest najlepsze.
Ty ja. Dobra. Jeszcze dwie i pół minuty. Dwie i pół. Skąd mi się nagle ubzdurało, że minuta ma sto sekund?
Nie wiem.
Bo patrzę, dwa pięćdziesiąt, takie jeszcze pół minuty. Nie, to chyba zmęczenie, chyba zużycie materiału.
Mhm.
Tak. Mam tytuł. Od kiedy minuta?
Masz to.
No dobra.
A. Poza tym komu by się chciało oglądać półgodzinne odcinki z jeżdżenia autami. Jeszcze rozumiem, jak byłyby to jakieś emocje, jak na, na golfie czy gdzieś.
Więc jak na grzybach.
Tak, to tylko jeździsz i, i, i cię tylko słuchają, jak, jak gadasz głupoty.
Nie.
Co?
Może skoki i spadywnie.
E. Jezu, jakie słabe miejsce, dwunasta.
Nic mi nie mów, jestem tuż pod tobą.
Mm. Nie, nie, nie za duszno?
<laughs> O nie. A troszkę.
Dobra, coś, coś się wymyśli na ten tytuł.
E, A, to już się skończyło. Dobra.
Jeszcze nie.
Jeszcze nie, przyszłość na,
Ostatnia
A!
na pożegnanie prawie, że.
O.
A co, rodzice?
No.
Coś tak czułem. Ale to szybko wróciłaś.
No, więc. No, o dziwo szybko mi się udało.
Tak, śpieszyła się, bo, bo, bo wie, że może być gwiazdą.
Nie. <chuckles>
gwiazda internetów.
No.
Tyle.
Przynajmniej normalnych, a nie patusiarskich.
A, to prawda. Ja, mi, mi się tam dobrze żyje jako anonimowa lisica i tyle.
No to... No nie wiem, czy, no nie wiem, czy przy Roju idzie być anonimowym.
<chuckles> Eee.
<laughs> No właśnie.
O! Fifi! <laughs> Przeskoczyłam cię.
Co? Jezu. No, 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 no patrzcie, co za wydra, no.
No.
Dobra.
No mniejsza to szybciej spadł.
Znaczy, no, cię, ciężar, ciężar powinien szybciej spadać.
Dobra. Dobra. Dobra, dobra, kończmy to na dzisiaj. Byłem ja, smoke, Smoczeł, czy też Fifi, jak to woli. Był lis, była lisica,
Byłam.
była wydra Marlenka. I, i o dziwo przez cały odcinek był z nami Malamut, Rojuś.
Byłam.
Roju.
Byłem, byłem.
No. A więc to na dzisiaj koniec jazdy.